To się pani tak na te garczki uparła. Tu będą chyba jakiś monodram pokazywać.
Do mnie takie samo przysłali. W sprawie garczków.
No nie, to chyba jakaś pomyłka. Do widzenia.
A gdzie pani idzie? Pani Heleno.
Pan mnie zna?
To ja tu panią zaprosiłem.
Zaszła jakaś tragiczna pomyłka. Widocznie przez przypadek przysłano do mnie niestosowne zaproszenie.
Nie ma mowy o żadnej pomyłce. My doskonale wiemy, do kogo kierujemy nasze zaproszenie. Proszę usiąść.
A kim pan jest?
Człowiekiem, który może dać pani szczęście. No oczywiście, o ile będzie pani tego chciała.
No a dlaczego miałabym nie chcieć?
Ludzie w różny sposób bronią się przed byciem szczęśliwym, a ja nie mogę ich do tego zmuszać.
Pewnie. Nie ma co takiej pytać. Lepiej niech sobie idzie.
Pani Marianno, no tak nie można.
Jak?
No, pozbawiać ludzi możliwości bycia szczęśliwym. Człowiek jako jednostka ma prawo do bycia szczęśliwym. Jest to niezbywalne.